Cześć wszystkim, ja jestem Recezio. Dzisiaj zrecenzujemy sobie opalarkę od Parkside'a. Na początku mówię, że materiał ten nie jest sponsorowany. Opalarka ma 2000 W maksymalnie, na plus zasługuje 4-metrowy kabel. Jest to, o ile mi to wiadomo, najnowsza opalarka. Opalarka ma różne nasadki, dzięki którym na przykład możemy tutaj ściągnąć w sposób prosty farbę, rozpalić grilla, czy tam sobie coś przygrzać lub opalić. Producent tutaj zapewnia nam 3 lata gwarancji. W pudełku oczywiście znajdziemy opalarkę, którą mam na wannie, to zaraz Wam to pokażę. Mamy obszerną instrukcję obsługi, również w języku polskim, więc to jest zaskakująco ciekawe, że jest po polsku. Proszę bardzo. Oraz mamy nasadki. Tutaj mamy 3 nasadki. Jedną mam tam przy takim moim projekcie, który Wam zaraz pokażę. Zobaczmy, co znajduje się na odwrocie tego otóż pudełka. Sprawdźmy. Czyli jest tutaj tak samo. Zaraz przejdźmy sobie do specyfikacji technicznej, co opalarka prezentuje sobą, czyli maksymalnie konsumuje mocy 2000 W. Mamy dwustopniową regulację, czyli 350 na 600 stopni. No i przepływ powietrza 330 na 500 na minutę. Więc to tak to prezentuje się. Pudełko dosyć ciekawie wygląda. No i w zasadzie w samym pudełku znajduje się opalarka. Niestety nie znajdziemy tutaj case'a, czyli tutaj pokrowca, bagażówki można byłoby powiedzieć na tą opalarkę, a zaraz przejdźmy do samej opalarki. Opalarka prezentuje się w ten sposób. Wygląda to tak, jest dosyć lekka, więc bardzo fajnie, że jest lekka. Wygląda tutaj tak. Ma oczywiście dwustopniową regulację, czyli pierwszy bieg, wyłączenie i drugi bieg. Bardzo leciutka sprawa. Akurat, że chciałem sobie jakoś tak wannę ulepszyć, więc to był zły pomysł, żeby na wannę tutaj nałożyć folię w płynie, bo zauważyłem, że folia w płynie nie nadaje się na wannę i tutaj zaczęła obchodzić grzybem, dlatego ją usuwam. No i też niezbyt ładnie to wyglądało, ale naprawdę daje radę, jeżeli chodzi o tutaj właśnie usuwanie.
Chodzi to jak taka delikatna, można byłoby powiedzieć, suszareczka, ale trzeba uważać, bo naprawdę ma kopa. No i tutaj też wyłączamy. Proszę bardzo, oczywiście trzeba zachować tutaj jak najbardziej ostrożność. Tam się znajduje nasadka, której używam do po prostu zdzierania farby, jak to można byłoby nazwać. No i oczywiście jest 4-metrowy kabel, więc mega to zasługuje na plus. Czy bym polecił tą opalarkę? Jak najbardziej bym polecił, bo bardzo fajnie się mi z niej korzysta i w sposób szybki, łatwy mogę tutaj usunąć farbę, która mi przeszkadza. Jest dosyć lekka, długi ma kabel. Minus jest taki, że po prostu nie mogę sobie wsadzić, nie dołączył producent tutaj futerału czy tam bagażówki na tą opalarkę. Ale tak to do takich domowych spraw, do majsterkowania mogę ją polecić. Jeszcze zobaczmy, jak prezentuje się w akcji opalarka. No i tak wygląda dwustopniowa regulacja. Widać, że czerwono się robi. Tutaj trzeba uważać, bo naprawdę potrafi mocno przygrzać na drugim biegu. Ale jak widzimy, lepsze są efekty, bo na tym pierwszym biegu to jakoś tak no nie chciała ta farba zejść, a ja tutaj widzę, że na drugim biegu już lepiej schodzi. No i oczywiście do takich prac trzeba jakby no, mieć lepszy dostęp do powietrza, ponieważ ta farba, z tego co już tutaj tak czuję, zaczyna śmierdzieć na tym drugim biegu, więc trzeba uważać, co się tak naprawdę robi. Czy bym polecił tę opalarkę? Jak najbardziej bym polecił. A wy dajcie znać, co myślicie, czy zainwestowalibyście w taką opalarkę? Napiszcie w komentarz, jeżeli podobał się ten materiał, zostawcie kciuka do góry, zostawcie subskrypcję po więcej takich recenzji, a ja tymczasem zabieram się do porządku i czyszczenia tej wanny. Więc trzymajcie się, cześć!